Witajcie, moi drodzy, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa oczywiście. <clears throat> Kochani, dzisiaj mamy niedzielę. E, jesteśmy po przestawieniu czasu z letniego na zimowy, więc godzinkę dłużej każdy z nas spał. Nie da się ukryć, moi drodzy, nie da się ukryć. E, no i tak sobie myślę, że się was o pewne rzeczy zapytam. Hmm. Kochani, byliście dzisiaj na pewno na nabożeństwie, na nabożeństwach, prawda? W swoich tak zwanych kościołach. No i, no i jak tam było, moi drodzy? Były piosenki? Były. Były jakieś modlitwy? Krótkie oczywiście. Były. Było jakieś nauczanie, które serwował dla zboru brat albo siostra, w Chrystusie oczywiście? Były, prawda? Na koniec była znowu modlitwa, moi drodzy, tak? Była. Niektórzy robią taki koszyk modlitwy, do którego się wrzuca różne, różne prośby od ludzi wierzących i tak ogólnie się wszyscy modlą, rozumiecie? Mieliście to? Znacie to? Znacie, prawda? A potem było chwała Bogu, <laughs> dziękujemy za spotkanie. Wiecie, mamy jeszcze ciastko, jeszcze mamy kawę, więc kochani, idźcie do kafejki i nawiązujcie relacje. Poznawajcie siebie. No bo przecież po to tu jesteśmy, prawda? Było to? Było to w waszych zborach, w waszych kościołach? Było. Kochani, nie o to chciałem się spytać, bo skądś to znam. Natomiast, kochani, dzisiaj jest dzień, o którym ludzie, osoby wierzące mówią, że to jest dzień święty, że to jest dzień pański w ich życiu. I taki dzień pojawia się z reguły raz w tygodniu. Taki święty, wiecie, niedziela, niedziela, święty dzień. Dzień, w którym będziemy Pana uwielbiać, dzień, w którym będziemy Pana chwalić, dzień, w którym będziemy Panu pioseneczki śpiewać i będziemy się modlić oczywiście. Jest to dzień, w którym będziemy nasłuchiwać, co ten Bóg chce od nas. Moi drodzy, e, tak jak mówię, dzisiaj jest niedziela. Trochę się uśmiecham, bo em, wiem, że jakby <laughs> to, co mówię, może szyderczo zabrzmieć, ironicznie zabrzmieć, ale myślę, że to ma podstawy, kochani, żeby zbadać swoje serce, czy dzisiejszy dzień naprawdę był dniem, kiedy Kiedy naprawdę się modliliśmy, kiedy naprawdę słuchaliśmy, czy słuchamy tego, co Pan mówi, czy naprawdę w środowisku ludzi wierzących mamy relacje Bożego rodzaju, czy to jest dzień, w którym poznajemy ludzi w Chrystusie Jezusie, czy budujemy relacje w Chrystusie Jezusie. Nie z Chrystusem, bo z Chrystusem, kochani, powinniśmy mieć na co dzień relacje, zresztą z wierzącymi też, prawda? Jak czytamy Dzieje Apostolskie, to oni codziennie się spotykali po domach. Codziennie spożywali wieczerze. Codziennie mieli relacje z sobą nawzajem. Codziennie się modlili. Były oczywiście okresy postów również, więc osoby, które mówiły, że są osobami wierzącymi, one na co dzień były razem, one na co dzień się poznawały, poznawały Boga, poznawały wolę Bożą do życia z, no, zboru i do życia swojego osobistego. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo skoro Dzieje apostolskie o tym mówią i jakby prezentują, opisują życie pierwszych chrześcijan, hmm, to chyba tak powinno być. Natomiast jak jest dzisiaj? Jak, jak dzisiejsza niedziela wygląda w naszym życiu, moi drodzy? Wstaliśmy pośpiesznie, niewyspani, szybko trzeba było coś zjeść, niektórzy nie zdążyli czegoś zjeść, więc na głodniaka pojechali. Bardzo często były kłótnie. A w co ja mam się ubrać? A może w to, a może w tamto? A ty mężu, a ty żono, może byś tak, a nie inaczej się ubrała. A chodź szybciej, chodź, żeby się nie spóźnić. No chodź, chodź, chodź. Wiecie, ja nie wiem, jak jest u was, ale myślę, że <clears throat> na nabożeństwo tak zwane się jedzie um, bardzo często już w takim wzburzonym stanie. Oczywiście z nadzieją, że podczas nabożeństwa wszystko wróci do normy, prawda? Bo przecież tam jest Bóg. Tam się Bóg objawi, moi drodzy. Objawi się Pan. Dotknie naszych serc, wypełni nas spokojem. Przemówi do nas, przemówi do drogiej żony, przemówi do moich dzieci, przemówi do mnie jako męża, prawda?
Będzie Boża sielanka podczas nabożeństwa i to, co było wcześniej, już ustanie. Ta zawierucha związana z wyprawą na tak zwane nabożeństwo zostanie wypłukana z nas, wypłukana z naszych uczuć, emocji, wyobrażeń, z naszych myśli, z naszych serc, z relacji. I przyjdzie Boży pokój, przyjdzie Boża miłość. No więc, moi drodzy, jeżeli już dojechaliśmy, czy doszliśmy na to nabożeństwo, to czy naprawdę podczas nabożeństwa, kochani, uwielbiali, uwielbialiśmy Boga? Czy naprawdę podczas nabożeństwa, e, moi drodzy, e, śpiewaliśmy pieśni na chwałę Bogu? Czy naprawdę tak było? Czy, czy to uwielbienie tak zwane było w duchu, w duchu i w prawdzie? Hmm. Bo może nie. Może to było coś, czego Bóg w ogóle nie, nie chce przyjąć. Może było to robione w sposób, który Bogu kompletnie się nie podoba. Może treści tych piosenek są niezgodne z wolą Bożą. Kochani, to tylko takie moje pytania. Nie obrażajcie się, ale sam wiem, wiele pieśni śpiewałem, więc wiele pieśni jest niezgodnych z wolą Bożą, wiele pieśni wprowadza niewiarę do serc ludzi wierzących. I myślę, że to jest źle. Myślę, że jeżeli uwielbienie nie wypływa z trwania w Chrystusie, nie wypływa z ducha, nie jest pod wpływem ducha, to to nie jest wola Boża, moi drodzy. To jest moje zdanie. <clears throat> No ale nabożeństwo, wiecie, niedzielne rządzi się innymi prawami i chyba nie Bożymi. Chyba nie Bożymi, moi drodzy. Myślę, że chodzi o to, aby odbębnić po prostu niedzielne spotkanie. Myślę, że chodzi o to, aby, że tak powiem, zamanifestować jedność chrześcijan, jedność wierzących, którzy nie widzą brata i siostry w krześle obok, a mówią, że wierzą w Boga. To jakoś nie pasuje do Biblii. <clears throat> Więc jak to jest z tym chrześcijaństwem niedzielnym, moi drodzy? <clears throat> Pojawiamy się na nabożeństwie i chwała Bogu, drogi bracie, droga siostro, no i jak tam? Hmm.
Kochani, wiecie, w takich chwilach to mi się ciśnie pytanie, a po co się mnie pytasz, drogi bracie? A po, to się, po co się, siostro, pytasz mnie, co u mnie słychać, kiedy ciebie nie ma w tygodniu? Kiedy ty nie jesteś w relacji ze mną, z nami? Kiedy ty w ogóle nie chcesz tak naprawdę mnie poznać, nie chcesz poznać mojego domu? Kiedy tak naprawdę masz w dupie drugiego człowieka, a mówisz, że wierzysz w Boga. Po co się mnie pytasz? Po co się mnie pytasz, co u mnie? Hmm. A, wiecie, myślę, że tak jest i to jest, yy, wiecie, jak to mówię, to dobrze wiecie, że mówię prawdę, prawda? A potem pioseneczki, słowo wstępne, ogłoszenia parafialne na początku nabożeństwa tak zwanego, bądź na końcu. Hmm. Jakiś brat, jakaś siostra głosi słowo, naucza. Czy naprawdę jest to Słowo Boże? Czy to, co jest serwowane owcom w zborze, pochodzi z Bożego serca? Czy to, co jest serwowane przez lidera, pastora, nie wiem, jakieś inne osoby, że tak powiem, w służbie, <clears throat> czy to pochodzi naprawdę z Bożego serca? Czy to jest słowo, które buduje wiarę? Czy to jest słowo, które prowadzi nas do relacji z Bogiem? Czy to jest słowo, które prowadzi nas w relacji z Bogiem? Czy to jest słowo, które syci nasze serca, nasze dusze? Czy to jest słowo, które też wpływa ożywczo na nasze ciała? Czy to jest słowo, które wyraża Boży plan do naszego życia i do życia zboru? Przecież każdy z nas jest powołany przez Boga do Jego dzieł. Każdy z nas i suma wierzących, ogół wierzących jest też przeznaczony do wyrażania woli Bożej, prawda? Więc cały zbór, całe zgromadzenie powinno być karmione Słowem Pana. W zgromadzeniu powinno być głoszone Słowo Boże, wola Boża. Jak to, moi drodzy, w praktyce wygląda? Jak to, moi drodzy, wygląda? Czy my w tych zborach jesteśmy po to, aby teatr Brać udział w teatrze? Być aktorami na scenie? Czy my jesteśmy w tych zborach po to, aby udawać, aby być hipokrytami, dwulicowcami, takim plebsem, który nic nie wie, nic nie rozumie? Czy po to jesteśmy w tych zborach? Czy jesteśmy w tych zborach po to, aby umierać? Czy niedziela jest dniem świętym, w którym nie słyszymy Pana, w którym nie karmimy się Słowem Pana, w którym nie doświadczamy Jego obecności? Wiecie, ja nie mówię o obecności naszych uczuć, naszych emocji, naszych wyobrażeń, naszych celów, planów i marzeń, naszych zamierzeń, zarówno indywidualnych, jak i danej grupy ludzi. Ja nie o tym mówię, moi drodzy. Drogi bracie, droga siostro w Chrystusie, kiedy usłyszałaś Pana? Kiedy usłyszałeś słowo, które pochodzi z Bożego serca do swojego życia? Słowo, na bazie którego możesz budować swoją wiarę. Słowo Chrystusowe, słowo, które pochodzi bezpośrednio z ust Chrystusa Jezusa do, do twojego życia, do twojego serca. Kiedy usłyszałeś to słowo? Moi drodzy, na czym my budujemy wiarę? Na tym, co ucho łechce? Na tym budujemy wiarę swoją? Takie chrześcijaństwo bez krzyża, takie chrześcijaństwo bez zapierania e, się życia swojej duszy, takie chrześcijaństwo bez składania siebie samych jako ofiarę żywą. Wiecie, wiecie o czym mówię, prawda? Jako taką Biblię każdy z nas zna. Czy to jest czas naprawdę społeczności z Bogiem? Wiecie, społeczność z Bogiem to jest, czy modlitwa, relacja z Bogiem polega na tym, że spotykają się dwie osoby. Czy my słyszymy Pana, czy my z Nim rozmawiamy. W tym dniu świętym, moi drodzy, a już na pewno podczas nabożeństwa. No bo przecież to jest taki święty czas, gdzie na pewno Bóg jest. Wiecie, już nawet się nie, nie głosi, że gdzie dwóch albo trzech, tam jest Chrystus, tylko gdzie jest większość, tam jest Chrystus. Więc skoro jest, jest w danej grupie ludzi więcej niż troje wierzących, to tam już na pewno jest Bóg, moi drodzy. Tam się manifestuje Boża obecność, tam się manifestuje Słowo Boże w mocy Bożej, tam się manifestuje głos Boży i wola Boża. Tam chwała Boża się manifestuje, tak?
Przecież każdy z nas wie, że tak powinno być, moi drodzy, ale czy tak jest? Czy tak jest? Po co są te nabożeństwa, moi drodzy? To jest biuro turystyczne? Czy te nabożeństwa to jest biuro turystyczne, w którym pogadamy sobie o samochodach, o wycieczkach, pogadamy sobie o pracy, o pieniądzach, o grze, o grze na instrumentach, o dzieciach? Wiecie, tak szybko, tak płytko, bo nie ma czasu na głębsze relacje. To jest na takiej zasadzie, co u ciebie, bracie, słychać? A no wiesz, moje dziecko skończyło taką i taką szkołę. A wiesz, byłem na takich i takich zakupach. Miałem taki i taki urlop. Może za głowę trzeba się złapać, moi drodzy, bo myślę, że wiecie, tak jak i ja znam ten temat, tak i wy chyba znacie ten temat. To nie jest chrześcijaństwo, moi drodzy. To nie jest chrześcijaństwo, moi drodzy. To jest życie w kłamstwie. To jest życie według nie Boga. To nie jest chrześcijaństwo, moi drodzy. I myślę, że my wszyscy o tym wiemy. I robimy dobrą minę do złej gry. Robimy dobrą minę do złej gry, moi drodzy. To nie jest chrześcijaństwo. To jest samo okłamywanie się przecie. I my wszyscy o tym wiemy, moi drodzy. No tak, nabożeństwo pograli, służba uwielbienia rozwinęła swoje skrzydła, wydała głos na chwałę Bożą, wprowadziła cały zbór w Bożą obecność i sam Pan przyszedł i zamanifestował siebie w swojej chwale, w swojej miłości. Przyszło słowo do życia ludzi. Przyszło objawienie Chrystusa Jezusa. Zamanifestował swój głos, zamanifestował swoją obecność. Wielu ludzi odzyskało wolność. Wielu ludzi doświadczyło nowonarodzenia. Mówię tu o tych, którzy są na nabożeństwie jeszcze niezbawieni. Wielu ludzi doświadczyło głosu Bożego, poznało wolę Bożą do swojego życia. Wielu ludzi zostało uzdrowionych, uwolnionych z wpływów demonicznych również.
Wielu ludzi pokutowało ze swojego stanu, wielu ludzi upamiętało się ze swojego sposobu życia. Podczas nabożeństwa Duch Boży, Duch mocy, Duch Chrystusa działał z wielką mocą i bojaźń Boża ogarnęła wszystkich. Moi drodzy, czy tak wyglądają nasze nabożeństwa? Czy to jest tylko takie, wiecie, westchnienie, takie: Panie, chcielibyśmy, żeby tak było. Chcielibyśmy, ale nie wiemy, co mamy zrobić, żeby tak było. Kochani, te nabożeństwa naprawdę fajne były. Jak chodziłem, wiecie, to tu, to tam, jak sobie siedziałem, jak widziałem, jak kobietki podskakiwały, jak kobietki podczas uwielbienia tyłkami machały, jak widziałem, jak gorseciki, nie gorseciki, ale koszulki miały, rozumiecie, jak, jak wiele piersi było właściwie na, na wierzchu, jak chodziły w obcisłych, w obcisłych spodniach, jak tańczono z flagami a, y, aż do obrzydliwości, bo te osoby nawet były tak spocone, że te białe koszulki były przesiąknięte potem, tam się odbijało ciało, tam się odbijały cycuszki, sutki się odbijały, moi drodzy, tyłeczki, te fałdy na skórze też się odbijały. Rozumiecie, facet, który powinien być facetem, tańczy jak, jak nie wiem, jak śnieżynka na scenie z jakimiś flagami, rozumiecie? Te nabożeństwa były no po prostu wspaniałe, moi drodzy. To jest bojaźń Boża. Przedstawienie, koncert. Powiem wam szczerze, że ja czegoś takiego w życiu nie chcę. Myślałem, że w zborach ludzie chcą żyć z Bogiem, że naprawdę, naprawdę liderom zależy na tym, żeby zbór wyglądał jak zbór, żeby zbór był prezentacją życia Słowa Bożego. Nie wiedzy, nie religii, nie sakramencików. To nie jest kółko protestanckie, różańcowe. Tak nie powinno być, moi drodzy. I myślałem, myślałem. Dzisiaj już nie myślę. Dzisiaj mam zmienione zdanie, moi drodzy, bo przez te dwadzieścia pięć lat nabyłem jakiegoś tam doświadczenia, trochę rzeczy widziałem.
Może źle widziałem, może jestem głupi, może jestem zwiedziony, ale powiem wam, nie zależy mi na takim przedstawieniu, nie zależy mi na tym, żeby ktoś mi na trąbce grał, a ja będę skakał, ja będę klaskał, ja będę, ktoś mi powie, podnieś ręce, czy się zgadzasz ze mną, ja, wiecie, na wezwanie będę, będę to manifestował. Rozumiecie? Ja nie jestem marionetką. Ja nie jestem marionetką. Ja chcę żyć z Bogiem, ja chcę wyrażać życie ducha, ja chcę wyrażać życie słowa, ja chcę chodzić w bojaźni Bożej, ja chcę dostawać na nabożeństwie słowo od Pana, ja chcę żyć słowem od Pana, ja chcę, kiedy idę do ludzi wierzących, to kiedy mamy się modlić, to niech się, to niech ta modlitwa będzie modlitwą w duchu, to niech będzie modlitwa płynąca w ekspresji Bożego Ducha, niech to będzie modlitwa, która wyraża Słowo Boże, niech to będzie modlitwa, która, która powala, powala po prostu prawdą, powala objawieniem Słowa Bożego, powala Bożą obecnością. Niech to będzie modlitwa, która wyraża Boży rodzaj życia, Boże serce, Boże pragnienie do naszego e, życia indywidualnie i do życia danej grupy ludzi. Ja tego chcę. Ja myślałem, że, że tak będzie, moi drodzy, że do tego Kościół dąży. Natomiast z biegiem lat widzę, że to idzie w, zupełną, w zupełnie inną drogę. W niebożą drogę. Kochani, służby uwielbienia w Biblii nie ma. Duchowieństwa w Biblii nie ma. W Nowym Testamencie oczywiście. Kto się wynosi ponad innych, jest pyszny, zarozumiały i nie poznał Pana. Nie ma duchowieństwa, moi drodzy. Każdy wierzący powinien być osobą duchowy, duchową, trwającą w duchu, żyjącą w duchu, wyrażającą życiem życie ducha. Jak to jest w waszych zborach, moi drodzy? Kto wami kieruje? Pan? Prawda? Słowo, którym jest Chrystus Jezus? Życiodajny duch, którym jest Chrystus Jezus? Czy może panuje nad wami szyld, organizacja, doktryny, wiedza, system religijny, tak zwane uwielbienie, cielesny, zmysłowy lider, tak zwany duchowny? Wiecie, nawet, nawet duchowny, kiedy mówi, że nie jest duchowny, to on i tak jest duchowny. I bardzo często, nawet jeżeli mówi, że w szatach nie chodzi, to, to ma szaty służbowe w szafie gdzieś schowane, rozumiecie?
Masakra jakaś, wiecie, ja, ja nie zazdroszczę, bo nie mówię z tego tytułu. Niech sobie ludzie chodzą w tych szatach i tak dalej, niech sobie będą tymi duchownymi, ale niech napiszą, że to nie jest Boży Kościół. Niech napiszą szyld przy wejściu, to nie jest Boża wola w tym zborze. No tak sobie pozwalam, moi drodzy, kilka słów powiedzieć. Mógłbym mówić tutaj jeszcze długo. Natomiast czy niedziela naprawdę jest Bożym dniem, czy jest dniem Bożej obecności w moim, w waszym życiu? Czy my naprawdę żyjemy jako chrześcijanie, którzy trwają w Chrystusie Jezusie? Czy może trwamy w jakiejś wiedzy, doktrynach, w organizacji, w jakimś systemie i myślimy, że to jest chrześcijaństwo? Hmm. <laughs> Mówimy, że czytamy Biblię, że poznajemy Pana, a może my mamy tylko wiedzę o Panu i to niekoniecznie prawidłową. Czy my znamy Pana, moi drodzy? Czy my znamy Chrystusa Jezusa? Czy my znamy dobrego pasterza, który brzydzi się grzechem, brzydzi się cielesnością, brzydzi się zmysłowością, brzydzi się systemami, które sprzeciwiają się Bożemu prowadzeniu. Brzydzi się tym wszystkim, co blokuje przepływ życia, którym jest Pan. Kochani, będę kończył te moje wywody. Błogosławię Was w tą niedzielę w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Trwajcie w Nim. Amen.